Cześć kochani, zapraszam Was do filmiku o niekosmetycznych ulubieńcach. Tak się składa, że teraz jak nagrywam po dłuższej przerwie, to tak jestem podekscytowana modą i jakimiś takimi swoimi ulubieńcami lifestyle'owymi, że ten film nagrywam jako pierwszy, zanim jeszcze nagrałam nawet takich kosmetycznych ulubieńców. Najwyraźniej człowiek się trochę zmienia. I jest jedna rzecz, o którego, której zdecydowanie o mnie nie wiecie, nawet jeśli oglądaliście ten filmik pięćdziesiąt faktów o mnie, a mianowicie, że ja uwielbiam botki. Mam bardzo dużą słabość do botków, noszę je cały rok. Latem noszę je z sukienkami, zimą ocieplane noszę do wszystkiego i jesienią, i wiosną. Wszystkie te nieocieplane. Uwielbiam botki. Uwielbiam botki we wszystkich wykończeniach, skórzane, zamszowe, we wszystkich kolorach, we wszystkich fasonach <laughs> najróżniejszych, czy to boho, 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 czy takie klasyczne, czy na obcasie, czy bez obcasu. Uwielbiam botki. Mam do tego ogromną słabość i do nich ogromną słabość i mimo, że jestem strasznym bałaganiarzem, to mój mąż ostatnio zauważył, że jest jedno miejsce w domu, w którym jest zawsze idealny porządek i to są moje szuflady z butami. Tak, <laughs> usłyszeliście dobrze, moje szuflady z butami. Naprawdę uwielbiam botki. W większości właśnie w mojej szufladzie z butami są konwersy, które również ubóstwiam i kolekcjonuję i właśnie botki. I ostatnio wzbogaciłam swoją, już można powiedzieć tak dumnie, jak to po, YouTube, po YouTube'owemu się mówi, kolekcję botków o parę egzemplarzy z, z nietypowego, jak, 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 jak rozumiem, miejsca, dlatego że oprócz mnie nie słyszę, żeby ktokolwiek mówił, czy to wśród znajomych, czy tutaj na YouTubie, o linii z, ze sklepu H and M, H and M Premium. I to są rzeczy, które można kupić tylko z tego, co się orientuję, na stronie H and M-u, w sklepie online, który od, od roku istnieje, jakoś niedawno obchodził pierwszą urodziny. Od razu powiem, że ta wzmianka o sklepie H and M w żaden sposób nie jest sponsorowana, po prostu ubóstwiam tą stronę i praktycznie mieszkam na tej stronie i w kółko śledzę nowinki i, i jakieś przeceny i okazje. I tam właśnie na, w, w, w sekcji premium można dostać rzeczy, które są zrobione z najwyższej jakości materiałów, czyli na przykład z jakiejś bawełny premium, z zamszu naturalnego, ze skóry, z, z, z jedwabiu i zazwyczaj są od dwustu złotych wzwyż. Jeśli to jest na przykład tunika jedwabna, to około pięćset złotych, kurtka skórzana kosztuje tysiąc złotych. Natomiast jako że H and M należy do tych sieciówek, gdzie, gdzie bardzo szybko się zmieniają trendy i szybko są wyprzedawane, również te trendy, to można tam napotkać na bardzo znaczące obniżki. Ja właśnie na to czatuję. I w ten sposób udało mi się właśnie kupić dla siebie samej taki prezent na gwiazdkę, a mianowicie kurtkę skórzaną, na którą polowałam bardzo, bardzo długo. I jestem z niej ogromnie zadowolona. Kupiłam ją z trzydziestoprocentową przeceną. Jest to kurtka ze skóry naturalnej, świetnie wykończona, świetnej jakości. Wszystkie te rzeczy z tej serii premium są naprawdę dobrze wykończone i z trzydziestoprocentową zniżką to uważam, że była naprawdę okazyjna cena i w dodatku ta kurtka z tą samą zniżką wciąż wisi na stronie i dam link na dole w opisie filmiku. Natomiast oprócz tego właśnie jeszcze kupiłam swetr, sweter, sweter, sweter Sweter z dodatkiem moheru i jak go noszę, to dostaję bardzo dużo pytań od otoczenia właśnie. Jestem komplementowana w tym swetrze i właśnie pytania dostaję, skąd mam sweter, bo taki piękny sweter jest z linii H and M Premium. I sweter również kupiłam za bardzo, bardzo okazyjnej cenie, bo kosztował mnie sto piętnaście złotych. Wyjściowo kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych, właśnie dlatego, że miałam uzbierane różne zniżki w aplikacji. Za każdy zakup dostaje się punkty, które potem uprawniają do zniżek przy zakupach i też była właśnie taka sezonowa przecena. Udało mi się też kupić piękną koszulę z bawełny premium, taką lepszej jakości niż taka przeciętna biała koszula w H and M-ie, również w bardzo dobrej cenie, coś koło stu złotych. Oraz buty, moje ukochane botki, od których zaczęłam. Najbardziej jestem zadowolona z tych botków, znaczy ze wszystkich jestem bardzo zadowolona, naj-, na-, natomiast te najczęściej noszę chyba po prostu. I to są takie botki, o, najbardziej klasyczne, z takim odcie-, odcieniu takim szaro-brązowym, które wyjściowo kosztowały chyba dwieście trzydzieści złotych, natomiast ja je kupiłam przy trzydziestoprocentowej zniżce za punkty uzbierane w aplikacji za sto sześćdziesiąt złotych. Bardzo jestem z nich zadowolona, noszę je non-stop, odkąd je kupiłam dwa miesiące temu. W zasadzie kupili mi je bardziej rodzice na imieniny. Natomiast tak, ja, ja, ja je sobie wybrałam. Bardzo, bardzo, bardzo jestem z nich zadowolona. One nie mają tutaj zamka i co jest dla mnie kłopotliwe, dlatego że mam wysokie podbicie. W związku z tym, jak pierwszy raz one do mnie przyszły, kurier je przywiózł, to nie mogłam <laughs> wbić nogi. Ale mi się tak strasznie podobało, że stwierdziłam, że prędzej po prostu uszkodzę sobie nogę, niż nie założę ich. I pierwsze dwa dni bardzo, bardzo długo je zakładałam, tak pięć minut zegarowych jeden. I bałam się, że uszkodzę tą część tutaj buta i nie na długo mi starczą. Natomiast po trzech dniach byłam bardzo zdziwiona. Potem jak już przeczytałam jakieś takie niesamowite informacje na forach dla osób, które uprawiają jeździectwo i noszą to bardzo takie wysokie buty jeździeckie, które też ponoć są z naturalnej skóry i też czasami bardzo trudno wsunąć w nie nogę przez wysokie podbicie, w których było powiedziane, żeby jeśli mamy kłopot właśnie taki jak ja miałam z tymi butami, z zakładaniem butów tego typu, że mamy za wysokie podbicie w stosunku do tego, jak są buty ukształtowane, to należy nakładać je prosto po przebudzeniu, kiedy jeszcze noga, nie, nawet nie spuścimy nóg z łóżka, bo wówczas jest największa szansa, że nam się uda. Już byłam tak zdesperowana, żeby właśnie móc je zakładać jakoś spokojnie, a po dwóch, trzech dniach właśnie noszenia ich okazało się, że one się po prostu trochę rozeszły. I to jest ta zaleta właśnie naturalnego zamszu, że na tyle się rozeszły, że w tej chwili bez problemu wsuwam nogę i ubóstwiam te buty. Ubóstwiam je również za to, że mają taką tutaj plastikową podeszwę. To tak dziwnie to brzmiało. W każdym razie to jest taka podeszwa, która taki bardzo sympatyczny dźwięk wydaje, kiedy się chodzi. Tak jak, tak jakoś się czuję w nich troszeczkę jak kot w butach, o tyle, że są takie jakby solidniejsze, że mimo że mają bardzo niski ten obcas, to tak fajnie stukają i no nie wiem, bardzo mi to odpowiada. Bardzo jestem z tych butów zadowolona. I te kupiłam w takiej, bym powiedziała, rozsądnej cenie. Natomiast pozostałe, które dokupiłam w ciągu ostatniego pół roku bodajże, kupiłam, powiedziałam, w bardzo okazyjnych cenach, dlatego że były bardzo, bardzo, bardzo przecenione.
Po prostu dlatego, że już wyprzedawali chyba jakieś poprzednie kolekcje. Wszystkie są zamszowe, to są na przykład takie na troszeczkę wyższym obcasie, już tutaj z, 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 z zamkiem i to kosztowało bodajże sto trzydzieści złotych. Natomiast najbardziej dumna jestem z tych, które kupiłam po zniżkach, które, które akurat były piętnaście procent. Teraz na jakiś czas mają takie zniżki, no nie wiem, na trzy dni, takie śmigające promocje, tak bym to nazwała, które trwają kilka dni i wówczas jest zazwyczaj jeszcze darmowa wysyłka i w efekcie te buty były przecenione z dwustu trzydziestu złotych chyba na siedemdziesiąt pięć złotych. W związku z tym rewelacyjny zakup, tych jeszcze nawet nie nosiłam. Natomiast jestem strasznie z nich zadowolona, dlatego że należę do osób, które są przekonane, że buty robią jakoś tak strój i bardzo często właśnie to buty zmieniają to, jak odbieramy strój. To może być prosty t-shirt z, z jeansami i to właśnie krój spodni i, i rodzaj butów, jakie do nich nabie-, na, ubierzemy, zmienia ten sam, ten sam strój w jakiś taki wytworny, prawie że tak, elegancki, casualowy czy taki codzienny. W związku z tym ja bardzo, bardzo polecam buty i bardzo, bardzo polecam też w ogóle właśnie linię premium z H and M, jakkolwiek również polecam właśnie sam, samą stronę właśnie H and M kropka com, tam gdzie można jakby sklep internetowy, ze względu na to, że zawsze są bardzo okazyjne ceny, zupełnie nie pokrywające się z tymi cenami w sklepach, na korzyść, tak, zazwyczaj są bardziej okazyjne, chociaż zdarzało mi się na przykład kupić coś dziesięć piętnaście złotych drożej w sklepie online niż potem widziałam na przykład na przecenie, tylko i wyłącznie na przecenie bywały tańsze te rzeczy na przykład na wieszaku takim z przecenami w sklepie stacjonarnym. I jeszcze zaletą tego jest to kupowanie właśnie w sklepach internetowych, o czym, do czego zachęciła mnie Florka, Florence Beauty, jest to, że te rzeczy przychodzą po prostu z, z, nie, nie, nieskazitelne, tak? Nie mają żadnych śladów, na przykład koszule podkładu, po-, potem jak ktoś je przymierzał, nie są gdzieś naderwane, są, są zawsze takie no, nowiutkie, nowiutkie, pięknie, sterylnie zapakowane w plastik. Bardzo łatwo też je oddać, jeśli na przykład rozmiar się nam nie zgadza albo coś takiego i te, te wszystkie zniżki, jakie się gromadzi, też jakby na mnie działają. Zdecydowanie jakby wszelkie programy lojalnościowe są moją zgubą, dlatego że wciągają mnie i ja zbieram punkty, wymieniam punkty i w efekcie pewnie kupuję więcej niż bym kupowała, gdyby nie było tych <laughs> całych właśnie programów lojalnościowych, ale koniec końców niczego nie żałuję. Z każdego pojedynczego zakupu, z tych, które zatrzymałam, jestem bardzo, bardzo zadowolona i Wam również polecam właśnie tą stronę, ten sklep internetowy. Jeszcze do polecenia mam, teraz już będę, będę to, to tyle jeśli chodzi o takie, że powiem, zakupy, tak, i, i, i modę. Chciałam zrobić jeszcze taki lookbook wiosenny, bo ostatnio, tak jak mówię, się bardzo wciągnęłam w modę. Natomiast to myślę, że w jakimś osobnym filmiku pokażę Wam te rzeczy, które aktualnie posiadam, z których jestem bardzo zadowolona w postaci jakiegoś takiego filmiku z, z paroma propozycjami strojów, które jakoś, które, do których jestem jakoś ostatnio wyjątkowo przekonana. To też byłaby jakaś taka nowość na moim kanale. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. A teraz przejdę do jedzenia. A jakoś dlatego, że leżą tutaj te batoniki, to najłatwiej mi to, mi to zrobić. I mam do polecenia batoniki, które same w sobie nie są jakoś takie szczególnie pyszne, natomiast są wartościowe, mają bardzo dobre właści-, takie właściwości odżywcze i nie zawierają żadnych jakichś takich substancji, których nie chcielibyśmy zjadać, typu tłuszcz palmowy albo jakieś takie tłuszcz utwardzony, jakieś takie emulgatory i, i, i substancje sztuczne słodzące. A mianowicie mam na myśli te dobre kalorie, które ja kupuję akurat w Lidlu przy okazji po prostu robienia takich codziennych zakupów spożywczych i kosztują dwa pięćdziesiąt. W Rossmannie chyba nie, nie, nieznacznie więcej kosztują i jest troszeczkę większy wybór w Rossmannie, bo jest jeszcze taki kawowy, którego, którego nie ma w Lidlu, albo przynajmniej w moim Lidlu. Ja je noszę po prostu w swojej torbie przez cały czas, dokupuję je sukcesywnie, jak mi się kończą, dlatego że są idealne, jeśli na przykład nagle poczujemy nagły, nagły głód i nie, nie chcemy właśnie zapychać się czymś niezdrowym albo czymś przypadkowym, to one tak na dwie godziny, przynajmniej w moim przypadku, zaspokajają głód, są łatwe do przechowywania, a nie, nie, inaczej niż jogurt na przykład, nie tracą ważności, a przy tym właśnie, tak jak mówię, mają doskonałe składy. I tu mamy na przykład jabłko i cynamon, to są tak naprawdę same prasowane warzywa i suszone owoce, bez żadnego dodatku, tak? Czasami dodatkiem jest na przykład kawa albo kakao, natomiast już nie mają żadnego innego dodatkowego składnika, który by je barwił czy, czy nadawał im do jakoś taki szczególny smak. I dla mnie są one takim, takim smakiem <laughs> nabytym po prostu, że, że na, na, na początku w ogóle mi nie smakowało, tak z rozsądku je jadłam, potem zaczęło mi trochę smakować i mój ulubiony to jest zdecydowanie ten kokosowy oraz ten kawowy, którego tutaj nie mam, a w międzyczasie tak jakby <laughs> jak już człowiek się przekona do nich, to To, to, to bardzo chętnie jakoś teraz po nim sięgam i czasami wręcz mam na nie smaka, czego bym nigdy nie pomyślała, że się zdarzy. I przekonałam jedną koleżankę do nich właśnie, które, której zależy na zdrowym odżywianiu. I tak, że tak powiem, moja dieta jest bardzo urozmaicona i różnorodna, uwielbiam gotować, ale nie mogę powiedzieć, że zawsze jem tylko to, co należy, tak? Bardzo często właśnie jem rzeczy, które bynajmniej nie są e, zdrowe, ale, że tak powiem, no życie musi mieć jeszcze smak, tak? Natomiast staram się, jeśli, jeśli jestem w dobrym stanie psychicznym, mam dużo czasu i, i, jest, i jestem na ścieżce jakby <laughs> zorganizowania, to staram się jeść sensownie i one są zdecydowanie taką częścią mojej codziennej diety. Jeszcze przy okazji jedzenia, właśnie zdrowego jedzenia, chciałam polecić książkę, której nie mam do pokazania, dlatego że ściągnęłam sobie P D F z, z chomiku i akurat był dostępny, to sobie ściągnęłam i bardzo prawdopodobne, że nadal jakby jest do ściągnięcia. Postaram się znaleźć link i Wam dać na dole w opisie filmiku. I to jest książka, którą można też zresztą kupić w tej chwili, chyba się skuszę, w wersji polskiej, bo ja mam P D F w języku angielskim, natomiast wersja polska widziałam w takiej pięknej, twardej oprawie, jest już dostępna w Empiku, to jest nowość, to dosłownie jest go-, go-, gorąca nowość z ostatnich paru tygodni. A jest to książka makijażystki brytyjskiej Wendy Rowe, która jest chyba Nawet na pewno jest naczelną makijażystką, czy główną makijażystką domu mody Burberry i, i, i właśnie stworzyła wszystkie kosmetyki kolorowe Burberry i, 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 i tak jak mówię, naczelną, naczelną makijażystką tej, tej właśnie marki kosmetyków i, i, i domu mody. Natomiast jest, jest, ma w tej chwili coś koło pięćdziesięciu lat, wygląda spokojnie na trzydzieści pięć, jest niesamowicie wysportowana, pełna energii i jest jedną z, z, z najbardziej uznanych makijażystek na świecie w ogóle z, z swojego pokolenia, tak, razem właśnie z, z Charlotte Tilbury, czy z, z Lisą Eldridge, czy z, z, z innymi uznanymi makijażystami. Jest tam właśnie na, na, na samym jakby ścisła czołówka najlepszych makijażystów świata i ona zawsze była znana z tego, że bardzo dbała o zdrowie i w związku z tym napisała książkę, która nazywa się Eat Beautiful, czyli w wersji polskiej wiedziałam, że zostało to przetłumaczone na Jedz i bądź piękna i książka pełna jest przepisów i przepięknych zdjęć, które wszystkie, wszystkie są bardzo łatwe do zrobienia, produkty są łatwo dostępne i to są wszystko nieprzetworzone produkty, z których na szybko można zrobić bardzo smaczne i niezwykle zdrowe dania. Podzielona jest na pory roku, dlatego że nie od dzisiaj wiadomo, że naj, najzdrowiej po prostu jeść lokalnie i zgodnie z porami roku. I, i przy każdym przepisie jest też napisane, co zyskujemy jedząc daną potrawę z punktu widzenia składników, jakie się na nią składają. I na, znalazłam tą książkę dosyć przypadkowo, googlując, googlując rzeczy, które można by zrobić dosyć szybko do jedzenia na, na swój fakultet w szkole, która nazywa się właśnie Sekrety Urody Polek, na którym dziewczyny, które chodzą na mój fakultet, nastolatki gimnazjalistki, najbardziej lubią gotować. W związku z tym szukałam właśnie zdrowych przepisów dla nich, które no, byłyby zgodne z, z tematem naszego fakultetu, tak? I, i które jednocześnie byłyby smaczne i zrobiłyśmy dotychczas takie kulki. Nie, to nie, to ja w domu robiłam. Zrobiłyśmy na, na którejś zajęciach taką pyszną sałatkę ze świeżej kapusty. Bardzo taka nietypowa, z brokułami, z jakimś takim nietypowym sosem. Oraz zrobiłyśmy szaszłyki takie w stylu tajskim, z orzeszkami ziemnymi i, i, i z jakimś takim aromatycznym sosem. Pyszne to wszystko było i właśnie wówczas zaczęłam, googlowałam właśnie, próbując znaleźć, znaleźć tą książkę, czy da się ją właśnie kupić, kiedy jeszcze była niedostępna w Polsce i właśnie znalazłam ten P D F i od tego czasu zrobiłam mnóstwo, ale to mnóstwo przepraw, potraw z tej książki, wszystkie były przepyszne i no, z, na, na, z największym przekonaniem polecam Wam tą, tą książkę, naprawdę. Jest jeszcze piękny wstęp właśnie, w którym Wendy mówi, że, że, że jesteśmy tym, co jemy i ją zawsze pytają bliscy o to, żeby właśnie poleciła różne składniki, co jeść, na przykład, żeby mieć czystą skórę. Jest taki właśnie, jest taki podrozdział, bo oprócz przepisów jeszcze są właśnie jakaś taka dodatkowa wiedza zebrana, takie kompendium jej wiedzy, co jeść, żeby się dobrze czuć, co jeść po tym, jak e, za dużo wypijemy, co jeść, jak się czujemy zmęczeni. No, rewelacyjna książka. I wszystko jest nie tylko zdrowe, ale też smaczne, przepięknie ilustrowana.
Nie mogłam bardziej polecić, aż się po prostu tak podekscytowałam, że mam takie poczucie, że <laughs> zaraz po prostu polecę do Empiku i kupię tą taką książkę po prostu um, drukowaną, żeby mieć. Tak, jeszcze będąc przy jedzeniu chciałam po, serdecznie polecić dwie moje ulubione potrawy, na punkcie których ostatnio mam absolutną obsesję, a mianowicie szakszukę. Jak się przed chwilą dowiedziałam z Wikipedii, ja byłam przekonana, że to jest jerozolimskie śniadanie, a się okazuje, że to jest tunezyjska potrawa, która oznacza taki wielki bałagan w dosłownym tłumaczeniu. Jest to takie, żeby przybliżyć Wam, jest to tak naprawdę takie leczo, dlatego że jest to potrawa, która opiera się na, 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 na pomidorach z puszki, do których dodajemy paprykę świeżą, taką słodką, dodajemy jeszcze kolendrę, fetę, taką prawdziwą fetę, tak, czyli nie taką z mleka krowiego, tylko taką kozio-owczą. I w, w, te, w, te, w tym takim leczo, jak już udany, jak już właśnie tak mm, ugotujemy to leczo, można troszkę to jeszcze zmiksować na mniejsze kawałki, to w tym leczo, na sam koniec właśnie do tego leczo dodajemy pokruszoną fetę i w tym osadzamy jajka, czyli jakby robimy w, w, w tym takim leczo jajka na mm, takie sadzone i w momencie jak tężeje nam białko, to potrawa jest gotowa do jedzenia, nawet jeśli żółtko jest płynne albo półpłynne i to jest po prostu cudowne, cudowne. To jest zdecydowanie mój smak. I dodajemy tam jeszcze, zapomniałam powiedzieć, dużo o takich ostrych papryczek, czy to chili, czy to pepperoni, czyli jest to zdecydowanie potrawa na ostro. I razem przez to, że tam jest feta i przez to, że tam jest jajko, no i mamy tą bazę taką właśnie pełną potasu właśnie z, z, z papryki i e, które jest silnym przeciwutleniaczem i z pomidorów, które zawierają, tak jak mówię, dużo potasu, to, to jest to bardzo sycąca potrawa, je się to z pajdą, przynajmniej my tak jemy z pajdą takiego pełnoziarnistego e, chleba żytniego z masłem po prostu i to jest nie dość, że bardzo sycące, to jeszcze przepyszne, takie aromatyczne i mimo że chyba tak zwyczajowo jest to potrawa jedzenia, jedzona na śniadanie na świecie, to ja jak zrobię taki wielki gar, to część mrożę, żeby miałam tak na, na, na szybkie, mogę sobie na szybko to odmrozić i potem tylko do tego dobijać jajka, tak? To, czyli bez, bez jajek mrożę taką wielką porcję, bo mam wrażenie, że jajka się bardzo słabo mrożą. Natomiast du- dużo tego zjadamy po prostu od razu i to nie tylko na śniadanie, ale jeszcze to jest świetne tak naprawdę na takie a, szybki, szybki obiad w ciągu dnia, nawet na kolację. Ja mogłam to jeść i <laughs> bardzo często tak robię po prostu całymi dniami na wszystkie posiłki. Od rana do nocy. Czyli to jest szakszuka. A druga rzecz, na której um, mam absolutną obsesję, to są tosty z awokado. I to jest taka, <laughs> myślę, że rzecz, która, a, inspiracja do właśnie do robienia tej potrawy wzięła się zdecydowanie z Instagramu. Z Instagrama, dlatego że tam bardzo ci tacy naj, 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 najbardziej popularni blogerzy często um, publikują właśnie zdjęcia swoich potraw, tak, jedzonych najczęściej w różnych restauracjach i tosty z awokado przewijało się cały czas. Postanowiłam zrobić i przepadłam. I to jest po prostu dosyć banalny przepis, za wyjątkiem tego jajka w korzu, w, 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 jak to się nazywa? Jajko w kożuszku? Nie, to się chyba tak nie nazywa.
Jest jakaś nazwa na to, jako zaraz powiem, o co chodzi. W każdym razie podstawą jest znowu, przynajmniej w naszym domu, żytni chleb, który po prostu w tosterze podpiekamy aż na, na chrupko, na, tak jak jakbyśmy grzanki robili. Smarujemy to zamiast masłem to awokado, po prostu takim zgniecionym, świeżym awokado. Mm, ugniatamy to po prostu widelcem i na to należałoby nałożyć jajko, które zapominam, jak się nazywa, to ta, ta forma przygotowywania jajka, gdzie wrzucamy je do osolonej wody z odrobiną octu. I jeśli jajko jest bardzo świeże, to powinniśmy być w stanie okręcić białko wokół żółtka i ono jakby trochę tak jak jajko na miękko, tak? Tylko że, że, że to jajko tak efektownie wygląda owinięte wokół, wokół tego żółtka. Takie a, białko się ścina, żółtko jest nieścięte i tak efektownie wygląda na tym toście posmarowanym awokado. Natomiast ja nie jestem w stanie, nawet jeśli kupuję, a mieszkam praktycznie na wsi, jeśli kupuję jajka nawet od gospodarzy, tutaj są super świeże, to nie jestem w stanie tych, tych jajek tak zawinąć, bo jakby tego białka zawinąć właśnie, kiedy je wbijam do, do, gorąc, do gorącej wody, takiej z octem, takiej zawinąć, żeby one tak wyglądały jak należą, więc zazwyczaj po prostu robię jajka sadzone i to kładę na tosty i jest w zasadzie tak samo. I to polewam różnymi ostrymi sosami. Moje ulubione to są taki jalapeno albo taki e, sos y, tabasco, bo ostatnio bardzo polubiłam ostre sosy, dodaję jakąś mieszankę przypraw, taką ostrą raczej i przepadam, po prostu przepadam i znowu to jest śniadanie, które jest bardzo sensowne o tyle, że ono no bardzo, bardzo długo syci. To są dobrze, dobrze <laughs> zainwestowane kalorie, świeże, pełnowartościowe rzeczy i w dodatku pyszne. I przekonałam do tego połowę swojej rodziny i znajomych i, i teraz stało się to po prostu czymś takim jakby dodatkową opcją śniadaniową, którą po prostu ubóstwiam i szczerze również Wam polecam. Tak, to by było, jeśli, to jeśli chodzi o moje takie właśnie fascynacje kulinarne. I ostatnia rzecz, jaką chciałam Wam polecić, to jest serial. Nie mam zbyt wiele czasu na oglądanie filmów ani seriali, ale ostatnio były święta Wielkiej Nocy, potem było troszeczkę czasu wolnego tytułem majówki i udało nam się z mężem obejrzeć serial, który od dawna chciałam obejrzeć, dlatego że ilekroć przeglądałam u rodziców takie tygodniki typu Polityka albo Przegląd, albo mm, najróżniejsze właśnie Angora, to tam było polecane jako właśnie godne zobaczenia, a mianowicie chodzi mi o serial, serial Wielkie Kłamstewka, Big Little Lies, gdzie pierwszoplanowe postaci to są postacie kobiece, które są grane fenomenalnie zresztą, po prostu rozsadzają telewizor przez Reese Witherspoon, Nicole Kidman i Shailene Woodley. I to jest serial o takim prowincjonalnym miasteczku, gdzieś w jakimś malowniczym miejscu W Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie właśnie jakieś takie niedopowiedzenia, jakieś mm, kłamstwa urastają do, do potęgi właśnie jakiejś takiej entej, tak? I, i rozsadzają, i rozsadzają tę, tę, tą małą społeczność, tak? I, i, I jest to bardzo ciekawy głos w sprawie przemocy domowej również. I ponoć Reese Witherspoon, która jest takim mm, producentem również tego serialu, właśnie mówiła, że zainteresował ją ten serial nie tylko dlatego, że są bardzo silne i wielowymiarowe postaci kobiece, i gdzie kobiety nie są akcesoriami, czy jakimiś żonami wyłącznie, czy, czy jakimiś takimi prawie że dodatkami do, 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 do ról męskich, tylko są takimi no, pełnokrwistymi postaciami pierwszoplanowymi. To jeszcze właśnie miałam nadzieję, że, że, że to, w jaki sposób przekazana jest, przeka- pokazana jest przemoc domowa w tym filmie, zachęci kobiety do tego, żeby otwarcie jakby o tym mówić i wyzwolić się właśnie z rąk z męży, mężów tyranów. Bardzo, bardzo ciekawy serial i myślę, że jedną z najciekawszych rzeczy w tym serialu, oprócz tego, że, że się ogląda z zapartym tchem i lista dialogowa, dla własnej, sama lista dialogowa jest po prostu niesamowita i taka głębia psychologiczna też porywa, jest, jest, jest Nicole Kidman. To jest po prostu w wieku pięćdziesięciu lat, wygląda fenomenalnie i tak naturalnie. Myślę, że, że zrezygnowała już właśnie z tego jakiegoś majstrowania przy swojej twarzy i wygląda po prostu niesamowicie, jakby mniej niż na swój wiek, ale jednak jakby nie, nie wygląda na kogoś, kto się sztucznie od, od, odmłodził, tak jak myślę przez ostatnich wiele lat bardzo często się mówi o Nicole Kidman, częściej w kontekście właśnie tego, co, co robi ze swoją twarzą, niż w kontekście jej, jej wybitnych umiejętności aktorskich, a tutaj właśnie um, ponownie wraca do swoich korzeni właśnie wybitnej aktorki. I ten film, ten serial i serial Lion pokazuje po prostu skalę tego, jej możliwości. Niesamowicie się ją po prostu w tym serialu ogląda. Sam serial jest absolutnie godny polecenia. Taki zdecydowanie serial dla, dla, dla osób dorosłych. Bardzo, bardzo ciekawa propozycja. Z całego serca polecam. My akurat oglądaliśmy go na, na w serwisie Go Movies, bo nie lubimy oglądać rzeczy, nie mamy Netflixa, nie lubimy, w ogóle nie mam telewizora, nie lubimy oglądać niczego z, z lektorem, jeśli to tylko możliwe, dlatego że oboje z mężem bardzo dobrze znamy język angielski i to jest też formą uczenia się języka, jeśli możemy coś oglądać w, orygin- w oryginale. W związku z tym znalazłam właśnie na Go Movies całe, wszystkie siedem odcinków i z, z angielskimi napisami, ale mam też jedną stronę, którą właśnie przesłałam mojej mamie na przykład i mojej teściowej, gdzie, gdzie można obejrzeć to albo właśnie z polskimi napisami odcinki w sieci, albo z, z lektorem. W związku z tym chętnie Wam podam linki do tych stron. Jeśli macie Netflix, to jest z tego co wiem na Netflixie. Polecam po prostu z całego serca. Cudowny serial, naprawdę zdecydowanie mnie porwał i myślę, że um, czule wracam do niego myślami i myślę, że za jakiś czas, jak już um, chętnie do niego wrócę. To jest do tego stopnia po prostu.
Tak, i to już chyba wszystko, co chciałam polecić. Tak, za wyjątkiem jeszcze może tego filmu Lion, gdzie nie chciałam zbyt dużo zdradzać. Myśmy go w kinie widzieli w postaci jakiejś takiej przedpremiery. Jest to film, ym, jakaś taka kolaboracja australijsko-francuska bodajże, czy brytyjska, gdzie właśnie mamy mm, brytyjskiego aktora hinduskiego pochodzenia Deva Patela w głównej roli, Rooney Mara, amerykańską aktorkę Nicole Kidman, australijską aktorkę. Jest to przepiękny film. Film nazywa się Długa droga do domu i myślę, że żebym zrobiła Wam jakąś taką niedźwiedzią przysługę, jeśli bym cokolwiek więcej Wam powiedziała ponad to, że jest to jeden z najlepszych filmów ostatniej dekady, jaki z mężem widzieliśmy. Jestem zdziwiona, że <laughs> tak trudno go zobaczyć w kinach i tak mało się o nim słyszy, bo uważam, że jest po prostu wybitny, jeden z tych filmów, gdzie wszystko gra, i aktorzy, i, i, i długość filmu, i no jest, wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być. To, to, co nie jest wcale takie łatwe do osiągnięcia. Um, absolutnie warto zobaczyć. Nie wiem, czy już przypadkiem nie jest nawet wydany już na, na D V D. Um, rola po prostu oscarowa zarówno Deva Patela, jak i Nicole Kidman. Mimo że tych nagród za to nie dostali, to myślę, wiem, że byli nominowani chyba do, do wielu prestiżowych nagród, absolutnie słusznie. Niesamowity film, absolutnie wart polecenia. Tak, i to już chyba wszystko, co chciałam Wam polecić. Mam nadzieję, że, że skorzystacie z moich poleceń, że zapoznacie się z moimi ulubieńcami i staną się i Waszymi ulubieńcami. Niezwykle się cieszę, że mogę znowu do Was mówić. Bardzo się stęskniłam za tym, ale miałam bardzo intensywne ostatnie parę miesięcy w pracy. Teraz będę miała troszeczkę więcej luzu i mam nadzieję, że będę mogła częściej, częściej kręcić dla Was filmiki. Przyznam, że bardzo, bardzo mi tego brakowało, ale przedtem się nie dało. I cóż, żegnam się z Wami czule i um, zabieram się za, za filmowanie ulubieńców kosmetycznych. Do zobaczenia!